Każdej sekundy dnia miliony istot żywych na Ziemi nieustannie wdychają niezbędny do życia tlen. Zastanawialiście się kiedyś, co by się stało, gdyby nagle go zabrakło? Jasne, że każdy z nas jest w stanie wstrzymać oddech na krótką chwilę. Jednak tlen nie tylko podtrzymuje życie, to również istotny pierwiastek. Brak tlenu dużo szybciej doprowadziłby do tragicznych skutków w globalnej skali niż nam się wydaje. Wszystkie osoby przebywające na plaży dostałyby natychmiastowego porażenia słonecznego. A to dlatego, że cząsteczki molekularne tlenu znajdujące się w powietrzu chronią naszą skórę przed promieniowaniem U V. Dzienne niebo stałoby się czarne. Mniej cząsteczek odbijających światło oznacza ciemniejsze, a w zasadzie prawie czarne niebo. Skorupa ziemska zaczęłaby się kruszyć, gdyż tlen stanowi aż czterdzieści pięć procent jej powłoki. Wszystkim istotom żyjącym popękałyby bębenki w uszach. Razem z utratą tlenu ciśnienie obniżyłoby się aż o dwadzieścia jeden procent. Wszystkie budynki wykonane z betonu zawaliłyby się. Tlen jest bowiem spoiwem w betonie. Oceany, morza, jeziora i rzeki wyparowałyby. Jak wiecie, woda w jednej trzeciej składa się z tlenu. Gdyby go zabrakło, zmieniłaby się w gaz, rozszerzając przy tym swoją objętość. Na koniec, jak zwykle pozdrawiam Julię Grzebień i Kasię Bielut, Julię R. oraz całe gimnazjum numer dwadzieścia cztery we Wrocławiu, a w szczególności klasę drugą B, Kamila oraz piąte klasy w Dusznikach Zdrój, Michu S. oraz Dominika Niziołka. Buziaczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.